Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale w grze Kerbal Space Program. W dzisiejszym odcinku dzięki jednemu z moich widzów wykonamy sobie taki cel, taką misję właściwie na biegun południowy. No i tak troszeczkę się do tego przygotowywałem, robiłem to raz samolotem jakimś, raz jakąś rakietą. No i niestety, ale niestety jak dla mnie, no wyszło mi tylko rakietą. Oczywiście nie doleciałem na sam biegun. Znaczy doleciałem, ale nie wylądowałem, więc jakby jeszcze wszystko przed nami do zdobycia, więc zaczynajmy. No to tak, zbudujemy sobie rakietę. No wiadomo już, tak, zbudujemy sobie <laughs> rakietę, ok. No i będzie to dosyć prosta rakieta, nic nadzwyczajnego. Zbiorę się już do pracy. Tego w sumie nawet to możemy sobie, albo wiecie co, tak żeby było, dodamy sobie oczywiście osłonę termiczną. No i dobra, teraz możemy lecieć dalej. Dodamy sobie oczywiście zbiornik. Będzie to na pewno potrzebne. I tutaj byśmy wzięli jeszcze silnik Terrier. Do tego bym wziął oczywiście kolejny decoupler i kolejny zbiornik z paliwem. Myślę, że ten wystarczy. Znowu terrierek i znowu zbiornik z paliwem. Dobra. I teraz już ostateczny moduł będzie. Będzie się on składał z dwóch zbiorników. FLT800. Tak, no muszę czytać jakoś to, jak się nazywa, żeby nie było potem, że nie podaję informacji, z jakich modułów, z jakich buduję coś. Nie no. Dobra. No i mamy tutaj w sumie tylko rakietę, no ale wiadomo, potrzebujemy też w sumie też dla picu, no ale możemy dodać antenę jakąś. Ok, możemy dodać również bateryjki, w sumie one już nam się tutaj przydadzą, bo czekajcie, dodam sobie w ten sposób. Kurde, coś mi gardło wysiada już chyba. Tych sobie tutaj dodam pojedynczo, w ten sposób, w ten sposób i w ten sposób. Wybaczcie, ale musiałem się napić wody, bo naprawdę gadać już nie mogę. No i dobra, teraz nóżki. Żeby na czymś wylądować, no to dodamy sobie takie nóżki z moda. Nie wiem już dokładnie, jaki to jest mod, chociaż nie powiem wam, nie jestem w stanie nawet tego powiedzieć. No ale jakiś to jest, takie nóżki dodaję fajne, więc je sobie oczywiście wezmę, będzie na czym lądować. Nie wylądujemy na dupsku, że tak powiem. No i dobra, tutaj w sumie jeszcze bym dodał Czekajcie, jak to... O, dodam sobie tutaj. Dodam sobie owiewkę aerodynamiczną, tą fajną. Fajnie to będzie wyglądać. Podpatrzyłem to u jednego z youtuberów na YouTubie. Oczywiście no, youtubera właściwie zagranicznego, więc jakby no. Kurde, co jest? Czemu nie mogę tego zbudować? A dobra, chyba wiem czemu. To pytanie... O, dobra, czekajcie, zrobię coś takiego, coś takiego. Dobra, zrobię coś takiego, kij z tym. I teraz coś takiego, dobra. Tu już mamy zbudowane, tutaj mamy to, tutaj mamy tamto. Dodajmy sobie oczywiście rozdzielacze radialne. Ja sobie dodam dwa, ponieważ jest taki fajny patent, żeby polecieć gdzieś dalej, zużywając tą samą ilość paliwa niż jeżeli... Może wam powiem, o co chodzi. Czyli jeżeli bym tutaj teraz dodał, tak jak zamierzam w sumie, dodać 4 zbiorniki, czyli tutaj dodajemy sobie 2 i tutaj 2 i wszystkie razem wraz z tym środkowym odpaliłbym na starcie, no to po pewnym czasie, w tym samym czasie, po pewnym tym samym czasie właściwie skończyłyby mi się te 4 boczne zbiorniki i doleciałbym załóżmy do punktu A, tak, do punktu A. A jeżeli zrobimy tak, że z tych dwóch zbiorników będzie schodzić paliwo do kolejnych dwóch zbiorników, a z tych kolejnych dwóch będzie schodzić do środkowego, no to wtedy nie dolecę, jakby wtedy tym samym kosztem paliwa dolecę do punktu B, czyli dużo dalej tak naprawdę. I to jest taki fajny patencik, zapewne ktoś go już z Was znał. No w każdym razie ja go już od dawna znam, tyle że go nigdy nie używałem, w sumie nie wiem czemu. No tak to jakoś wyszło. Dobra, to mamy. Tylko ja sobie bym to tutaj dał troszeczkę wyżej. Ojeju. Dobra, chwila. Trzeba to jakoś ogarnąć. Z racji, że biegun południowy, jak tutaj się stoi na launchpadzie, jest w tamtą stronę, to pasuje, żeby te zostały jako drugie, a te jako pierwsze odleciały, więc tylko zaraz to sobie ustawimy. Ja bym tutaj jeszcze najlepiej, albo dobra, już teraz to już, znaczy później to zrobię. Tak, żebym tu widział mniej więcej, żeby to na równi było. Teraz dodamy sobie jeszcze czubki aerodynamiczne, to się tak nazywa? Czekajcie, tak, czubki aerodynamiczne. Zawsze te jakieś łączniki się przydadzą, żeby nam tutaj pospadało to wszystko, żeby się to ładnie trzymało. Dobra. I oczywiście silniczki też. Obrotnisie. No dobra, może być, czemu nie? I teraz chyba wszystko już mamy. Tylko pasuje teraz to ze sobą tutaj popodłączać.
Ojej, niepotrzebnie połączyłem te rozdzielacze tutaj, czekajcie. Odczepiamy te tutaj, ten i ten. One są pod tymi, czyli te odlatują jako pierwsze, tak? Ten i ten, tak, dokładnie tak. I jeszcze zanim to dodamy sobie, wchodząc tutaj, dodamy sobie ten przewód paliwowy. Skoro te odpalamy pierwsze, to z tych paliwo schodzi do tych, czyli z tego schodzi do tego, a z tego do tego. Natomiast z tych tutaj będzie paliwo schodzić sobie elegancko do tego środkowego. No i dobra. Nazwijmy to sobie Rocket P01, może tak, bardziej, że tak powiem, profesjonalnie. Owiewkę zawsze daję na górę, bo ja w sumie zawsze ją ręcznie odpalam, żeby się coś nie poknociło. No i to by było w sumie na tyle. Dobra, czyli tak. Odpalamy wszystkie główne, odpalamy później te tutaj. Później odpalamy te tutaj, później odpalamy ten tu. Czyli to jest ten silnik, decoupler, silnik, decoupler, spadochron. Ok, no to zaczynamy. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Chyba nie, chyba jest wszystko w porządku. To jest, ojeju, zmieniłem serio, XD. Załoga, kto jest w załodze? Jebediah Kerman, czy jak się tam on nazywa, no to spoko. No to mamy wszystko, możemy zaczynać lot. Zapisz, start. No i zobaczmy, jak to się będzie z czym jadło, kurde. Na pewno wypali, to wiem, to znaczy przeczuwam. Znaczy nie, no wiadomo, już robiąc jakiś test, no to jak już na początku wspominałem, robiłem test, więc na pewno to wypali, tyle że tam zrobiłem troszeczkę inną tą rakietę, tutaj zrobiłem troszeczkę mniejszą. No ale mam nadzieję, że jednak tak czy siak nam się uda misja, więc uwaga, 3, 2, 1, go! Lecimy. Kurde, wydaje mi się coś za mała ta rakieta. Mam nadzieję, że nie popełniłem żadnego błędu, bo nie chciałbym tego powtarzać. A w ogóle to wam powiem, że nagrywam ten odcinek drugi raz, ponieważ no za pierwszym razem mi się nie nagrało. Po prostu nie wiem czemu, w jakiś dziwny sposób <laughs> nie nagrał mi się odcinek. Byłem troszeczkę, no, już taki, aż mi się nie chciało nagrywać po raz kolejny. No ale z racji, że to dosyć krótkie jest, no to a co?
A, tylko że ten pierwszy lot rakietą nie robiłem przy tym, co mi się odcinku nie nagrał, tylko jeszcze przed w ogóle. To było takie przygotowanie do tego odcinka, także no nie jest fajnie. W ogóle zapewne wszystko wam już pomieszałem w głowach, nie wiecie już co i jak, także no tak myślałem, ja też już nie wiem, co mówię. Gadam głupoty czasami, jeżeli skupiam się na dwóch rzeczach, więc no też tak może być. Dobra. Odrzucamy ten, no i zostaje nam tylko ten główny, jak widzicie, ma bardzo dużo paliwa. Także bardzo się z tego powodu cieszę. No i dobra, lecimy dalej sobie elegancko. Lecimy na biegun południowy, czyli w tamtą stronę. Za chwilę będziemy, w sumie kliknę już na full, bo tutaj jeszcze mamy jakiś opór powietrza, więc pasowałoby się tego wyzbyć na razie. Okej. Dobra, gdzie tam mamy naszą orbitkę? Znaczy w sumie nasz tutaj manewr. Okej, jakoś... No dobra. Nie no, raczej powinniśmy dać radę, tutaj nie powinno być z tym problemu, mam nadzieję. Ale fajnie to wygląda, przyznacie chyba. Kurde, to jest normalnie jak prawdziwa rakieta wygląda. Taki można powiedzieć mini Falcon. <laughs> A kurde. Dobra, tutaj chyba możemy odrzucić już owiewkę. Okej, mamy naszą kapsułę. No i lecimy dalej. Okej, tutaj nam się już... No powoli się już zbliżamy. Tutaj zobaczcie, mamy jeszcze dwa zbiorniki. A jeszcze tego nie zużyliśmy, a praktycznie, że jesteśmy już na miejscu, więc to jest naprawdę fajna sprawa. Nawet nie zużyjemy go całego, więc <laughs> jeszcze lepiej. Także rakieta jednak to jest kurde coś fajnego. Próbowałem to robić z samolotami, ale no nie wychodziło tak dobrze, więc postanowiłem jednak właśnie użyć rakiet, które są o wiele bardziej efektywniejsze, no bo jak widzicie możemy sobie wylecieć w część próżni, a następnie zacząć już swobodne spadanie na pewien punkt na naszym globie, co jest naprawdę fajne. Tylko teraz pytanie, czy ja na pewno lecę... Dobra, myślałem, że zaczynam już gdzieś spadać dosyć mocno, a tego bym nie chciał. Dobra, ja sobie teraz zapiszę, żeby coś wyszło, żeby coś nie wyszło nie tak. Obrócę się na retrograde i zacznę sobie też hamować, bo czemu by nie. Nie chciałbym lądować tutaj, tylko gdzieś bardziej na lodzie, żeby to było ten jako biegun południowy. Jeszcze sobie przyspieszę, no i właściwie teraz możemy odpalić ponownie silnik.
Słuchajcie, mamy tyle paliwa, że chyba na spokojnie moglibyśmy jeszcze wrócić. Nie no, żartuję, może nie, ale wzbić się z powrotem na jakąś wysokość to dalibyśmy radę nawet, bo tutaj naprawdę nam jeszcze trochę tego paliwa zostanie. Wiadomo, no te zbiorniki tutaj razem z tym prawie całe nam się wykończą. No ale tak to. Okej. I teraz sobie odpalamy przedostatni moduł. Elegancko, troszeczkę nami tutaj... O, czekajcie. Sponiewierało. Tutaj nam coś odeszło, czy mi się wydaje? Nie, dobra, jest okej. Dobra, hamujemy. 10 tysięcy metrów. Zapiszę sobie. No i dobra, lecimy dalej. Przyspieszam czas. Dobra, coś wybuchło, więc pod nami... O, skończyło się. No proszę, czekajcie, ja sobie to spowolnię. Oddzielę. Elegancko. Włączę spadochron, żeby... Kurde, nami tutaj coś, nie wiem, nie zarzuciło za mocno. No i dobra, lądujemy. Ostatnie chwile wykonania naszej misji właściwie. Wiecie co, mi się wydaje, że coś za szybko lecimy. Nie, dobra, udało się. Już się bałem trochę, bo byliśmy rozpędzani naprawdę mocno, a przecież byliśmy poniżej 1000 metrów. Do tego jeszcze ten silnik działa. Czemu on w ogóle tak słabo działa? Nie wiem, jakoś tutaj bardzo mało tego ognia wychodzi. Ale to może dlatego, że jesteśmy bardzo nisko. W próżni to wygląda o wiele lepiej. Dobra, niepotrzebnie hamuję. Tylko spowalnia, właściwie wydłuża nasz odcinek. No i zaraz uderzymy naprawdę z dużą prędkością. Tego bym nie chciał. Ok. Dobra, tego też w sumie nie chciałem. Niezbyt mi się to udało. No ale cóż, czekajcie, spróbuję się jakoś obrócić. <laughs> Ojej, to będzie problem chyba. To będzie niestety problem. Kurde, ale nie wyszło ładnie niestety. Niestety nie wyszło zbyt ładnie. No dawaj, dawaj. Może jak się nóżki rozłożą, będzie ładniej. <laughs> Niestety, kurde. Czemu ja tu nie pomyślałem? Dobra, wiecie co, ja sobie to może wczytam, bo to naprawdę bezsensownie wygląda. To w ogóle zapomniałem odczepić tego modułu ostatniego, nie wiem. No why, kurde. Co to miało być w ogóle? Dobra, mniejsza o to. Dobra, wiecie co, ja ten silnik wyłączę, się rozpędzę tak jak tylko mogę. <laughs> No i dobra. Byle jak najszybciej dolecieć tam na dół. Okej, robi się troszeczkę niebezpiecznie. Sobie. Oh shit. Kurde. To było mocne, powiem wam. Dobra, ostatnia próba. Odcinek strasznie zmieszany, wybaczcie, no ale jakoś tak wyszło.
Dobra. Wiecie co, ja sobie już odczepię. Załączę ten spadochron, bo zaczynamy się naprawdę... Oj, chyba znowu uderzę. Coś czuję, że uderzę znowu i to ostro. A dobra, może jednak nie. Jednak się udało wszystko. Więc jeszcze jestem szczęśliwy. No i w końcu. Obróćmy się, oj, może tak jakoś ładnie do słońca, elegancko. Coś tam może z antenką zaraz porobimy, <laughs> hehe. Także mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Dzięki za oglądanie. Piszcie, czy chcecie takich więcej. No i piszcie też również w ogóle jakieś nowe pomysły do tego. Także ja się z wami żegnam. Dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie i trzymajcie się do następnego. Hej, hej!